Mam na imię Ela, rodzina katolicka. No, tak, edukacja w naszym domu to ograniczała się do tego, pacierz mówiłeś, a, na, a w kościele byłeś? No i tyle, że tak powiem, <laughs> tradycyjnie. Chociaż od dziecka modliłam się, bo moi rodzice bardzo wcześnie wyemigrowali.
<clears throat> Ja nawróciłem się no, równo z żoną jakieś dwa i pół roku temu. Nie chciało mi to wejść do głowy, że, że zbawienie jest z łaski przez wiarę, nie z uczynków. Aby się to nie chlubił, ale potem mi to weszło do głowy i już mi zostało w głowie, także myślę, że tu już nic ująć i dodać. Amen.
No, byłam w tym katolicyzmie dosyć długo, ale byłam takim wątpiącym katolikiem. Pierwsze wątpliwości to zasiali świadkowie Jehowy, którzy w sąsiedztwie ich mamy dosyć dużo. O tych obrazach, no to sprawdzałam. No to już cenzurowałam trochę ten Kościół katolicki. A potem moja siostra wyszła za protestanta i też żeśmy ich obserwowali. No, bardzo mi się ich życie podobało. I, i kiedyś Francuzi, teściowie mojej siostry podarowali mi taki kalendarz chrześcijański. To był dziewięćdziesiąty ósmy rok. I od tej pory co roku w języku polskim, tylko gdzieś wydany, nie wiem gdzie, no, jakieś takie międzynarodowe to wydawnictwo. I co roku zamawiam te kalendarze. Do, do, co roku dużo zamawiam, znaczy dużo, tam dziesięć, piętnaście i rozdaję znajomym, bo w sumie tam przeczytałam o zbawieniu z łaski yy, przez wiarę. Yy, Chociaż czytałam i niby w to wierzyłam, ale, ale yy, że tak powiem, nie mieściło mi się to w głowie, bo tym bardziej, że katolicy jak to słyszeli, to mówili, że jestem pyszna, dumna i w ogóle, że jak to, że, że się uważam za zbawioną na przykład. Chociaż samą instrukcję zawołania do Jezusa to pastor Chojecki, a jeszcze nadmienię, że potem to już tak namiętnie szukaliśmy prawdy, że słuchaliśmy, bo telewizji nie mamy, więc tylko internet. Yy, słuchaliśmy różnych pastorów, różnych, z pięćdziesiąt nazwisk miałam wypisanych i wreszcie tam wyskoczył nam pastor Chojecki. Także my nie przez politykę, a przez szukanie prawdy trafiliśmy na Idź pod prąd. No i od trzech lat to ten głos jest w naszym domu codziennie. <laughs> Dzieci trochę się irytowały na początku, nawet bardzo, i krytykowały nas, ale w tej chwili już słuchają i jest taka duża nadzieja, zresztą modlimy się o to, że przyłączą się tu kiedyś do nas. No i yy, po prostu wcześniej nasze życie było bardziej nerwowe i takie, taka gonitwa po prostu, a teraz jakoś tak inaczej. No i, i dzięki wam za wszystko.